Siemaneczko wam, moi drodzy widzowie, witam was w 503 odcinku z naszej serii Kurchanowe opowieści i witam też widzów z YouTube'a. To jest dla was trzeci odcinek z serii Kurchanowe opowieści. I ta seria wam się spodobała. I tak jak obiecałem, dziś polecimy na statek złych. Jeśli nam się uda, to może zrobimy nawet misję jako źli. Prawdopodobnie będzie to napad na bank. Bardzo fajna misja, polecam. Trochę wam poprawię kamerę. O. Poczekajcie. Świetnie. Jeszcze trochę tak. O, musicie mi wybaczyć, że tak robiłem, ale... No nie! Chciałem się tylko zamienić w tego gościa, żeby rozwalić maszynę. No co za dziady głupie. Dobra, więc teraz musimy się tylko przebrać w jakiegoś złego pana. Ja przebiorę się może za szturmowca, tak. Ja się przebiorę za szturmowca. O, fajnie wygląda, super szturmowiec normalnie. Albo nie, bo nie będziecie go widzieć, bo tam macie słabą rozdzielczość, to zamienię się w czarnego szturmowca. Tak, to będzie doskonały i świetny pomysł. Polecimy tam tym statkiem. Jak będzie trzeba, to powiemy, że kradziony. I lecimy na super tajną misję. W ogóle nie mogę się doczekać. Za 3 miesiące w grudniu będzie film Gwiezdne Wojny, Przebudzenie Mocy. Wstawię wam zwiastun pod koniec odcinka, albo po prostu nie, wstawię zwiastun i tyle. Wstawię zwiastun na YouTube i tyle. Świetnie, świetnie, świetnie. Wszyscy są? Tak, wszyscy są.
Będzie nam potrzebny jakiś spec od prądu. Ale ja tutaj mam znajomości. I wiem, że specem od prądu jest na przykład taki jeden pan, którego muszę znaleźć. Czekajcie. Patrzę się po łowcach nagród, bo on jest łowcą nagród. Tu jest. No niech to szlag. Migam, ja nie chcę migać, muszę się zabić. O, szlag. Musimy zjechać windą. U, generał Grievous! Dobra, w każdym razie. Ui, pieniążki. Wow, zobaczcie, jak jesteśmy wysoko normalnie w kosmosie. Więc tak, wykonajmy sobie tą misję, co mieliśmy wykonać, prawda? Misja ta znajduje się tu. Tym razem zrobimy na trybie fabularnym. Bo na trybie fabularnym jest dużo dodatków. Dobra. Mianowicie ja to nazywam napadem na bank, ale tak naprawdę będziemy ratować Zero z więzienia. Robiąc napad na świątynię Jedi. Jedi.
O, tam jest nasz statek. Ja wam go pokażę tutaj ze zbliżenia, bo wiem, że tu się da zbliżyć. Normalnie patrzcie, tam jest nasz statek, tu, o tu, ten, którym przylecieliśmy na tom. Oj, chyba zastrzeliłem gościa. A nie, nie zastrzeliłem. No wychylaj się. Szczał! Świetnie. O, ten nie zauważył, ten wie, że ja tu jestem. Szybko, zanim innym powie, że tu jestem. Giń! O wy! Zauważył mnie dziad jeden. Ten mnie zauważył, tam co jest, ale do nich zaraz. Najpierw trzeba tego załatwić. No. No. Dobra, stary, podprowadź nas trochę tu. Teraz kolej na ciebie, kolego. Coś bardziej celniejszy jesteś, mój drogi przyjacielu. No ale wsiądź do tego. Jesteś jak Legolas, zawsze trafiasz za pierwszym razem. A raz skusiłeś, to tam nic. Macie zamiar z nami walczyć? O wy jedne małpy. Ogień! O, to jest nasz statek. Ognia! A nie, to nie to dawało ogień, to co daje ogień? No stop! Czy ja jestem głupi? Znowu byłbym zapomniał. No zaś ogień jakiś. Co to za ogień? A macie. A masz! Super.
Dobra, musimy rozbroić niezwykle skomplikowany mechanizm bojowy. O, w mordę. Jebło i to mocno. Dobra, co dalej? A jeszcze z drugiej strony coś. Tylko najpierw trzeba tych panów załatwić niedobrych. Ja tych panów niedobrych bardzo chętnie załatwię. No nie, no bez jaj, ile ich tu będzie?